Żelazna kurtyna, która podzieliła Europę na dwie części, zmieniła życie jej mieszkańców, szczególnie tych w krajach satelickich Związku Radzieckiego. Pomimo zakończenia wojny, komuniści wznowili prześladowania, dając początek nowemu terrorowi. Związek Radziecki stracił podczas wojny największą liczbę ludności, około dwudziestu milionów ludzi. Ale Sowieci, aby ograniczyć dostęp informacji społeczeństwu o życiu w krajach zachodnich, często prześladowali powracających żołnierzy i obywateli radzieckich. Wówczas wzrosła pozycja sił bezpieczeństwa, takich jak N K W D. Teraz Stalin, aby mieć kontrolę nad działaniami komunistycznych przywódców w krajach satelickich, w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku powołał specjalne biuro, nazywane Kominformem. Biuro to powstało także, aby podjąć decyzję, czy należy skorzystać z pomocy planu Marshalla. Jeśli chodzi o kraje satelickie, czyli państwa demokracji ludowej, to czekał je taki sam los, jaki spotkał Związek Radziecki. Uległy szybkiej sowietyzacji zgodnie z założeniami komunistycznymi. To znaczy, że przeprowadzono kolektywizację rolnictwa, czyli w miejsce prywatnych gospodarstw powstały zbiorowe spółdzielnie rolnicze, które były własnością państwa. Wprowadzono także nacjonalizację przemysłu, prześladowano wszelkie religie, a społeczeństwa krajów podlegały ateizacji i wpajaniu idei komunistycznych u młodych. Natomiast na czele republik ludowych stała przeważnie jedna partia, albo kilka komunistycznych podporządkowanej jednej. Ponieważ kraje satelickie, specjalnie ze względu na Związek Radziecki, odrzuciły propozycję pomocy finansowej w ramach planu Marshalla, Stalin postanowił uzależnić je od siebie także gospodarczo. Dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powstała Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej, do której należały wszystkie kraje satelickie. Ciekawym przypadkiem jest Jugosławia, ponieważ to także państwo komunistyczne, mające być w strefie wpływów Związku Radzieckiego. Ale gdy władzę przejął tam Josip Broz Tito, ten zaczął sprzeciwiać się decyzjom Moskwy, co doprowadziło do tego, że pomiędzy Tito a Stalinem doszło do sporu. Mianowicie przywódca Jugosławii miał swoją wizję komunizmu i prowadził własną politykę zagraniczną, gdyż starał się osiągnąć równowagę między Wschodem i Zachodem. Tak więc Jugosławia jako państwo komunistyczne było niezależnym ośrodkiem władzy. Przełomowym wydarzeniem w historii krajów za żelazną kurtyną, ale i także na świecie, była śmierć Józefa Stalina, która nastąpiła piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Bowiem w Związku Radzieckim doszło do walk o władzę, głównie między Ławrientijem Berią a Nikitą Chruszczowem, którą wygrał ten ostatni. Okres rządów Chruszczowa to jest czas wyjątkowy w dziejach komunizmu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku na dwudziestym zjeździe Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego przedstawił swój tak zwany referat, w którym głęboko skrytykował dotychczasowy system stalinowski oraz w jaki sposób działał.
Ważną kwestią tego referatu była krytyka kultu jednostki, jaka istniała za Stalina. Oskarżył go także za wszystkie zbrodnie i wprowadzony terror oraz uważał, że uwięzionych przez niego ludzi należy uwolnić. Początkowo to było dziwne dla innych komunistów, ponieważ jak dotąd nikt otwarcie nie skrytykował Stalina. Władza polityczna miała odtąd charakter bardziej liberalny. Zdecydowano się także rozwiązać Kominform, który już nie odgrywał znaczącej roli. Dlatego okres zapoczątkowany przez Chruszczowa nazywamy destalinizacją albo odwilżą postalinowską. Pomimo że złagodzono politykę w Związku Radzieckim oraz krajach satelickich, śmierć Stalina była dogodnym momentem dla obalenia już znienawidzonego ustroju. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku zbuntowali się Berlińczycy, ale ponieśli klęskę. Ważny był rok pięćdziesiąty szósty, kiedy doszło do wielkiego strajku generalnego w Polsce, znany jako Poznański Czerwiec. Postawa Polaków zachęciła także Węgrów do wywołania powstania. Ci byli już zmęczeni okrucieństwem komunistów i w tym samym roku odbyły się manifestacje dla poparcia poznańskich robotników. W ich rezultacie doszło do daleko idących zmian, bowiem na czele komunistycznej partii węgierskiej stał Imre Nagy. Ten zapoczątkował pewne reformy i ogłosił koniec systemu jednopartyjnego oraz powołał niekomunistycznych ministrów. Obiecał także przywrócić wolne wybory. Zaniepokojeni jego koledzy z partii komunistycznej wezwali na pomoc armię radziecką w celu stłumienia powstania. Ta przy użyciu czołgów spacyfikowała bunt. Imre Nagy został stracony, a na Węgry spadły krwawe represje. Jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to za Nikity Chruszczowa poprawiły się kontakty z Amerykanami. Na przykład Chruszczow był pierwszym radzieckim przywódcą w U S A. Ale równocześnie zakończono wojnę w Korei. Związek Radziecki wspierał w niej komunistyczne władze Korei Północnej. Natomiast powstanie węgierskie z pięćdziesiątego szóstego roku przesądziło jednak o powrocie Związku Radzieckiego do agresywnej polityki. Świat wchodził teraz w kulminacyjny okres zimnej wojny.